Sama sytuacja, która jest nowa, zupełnie nieznana.
Mhm.
Trafiam do środowiska, które jest dla mnie zupełnie obce.
Mhm.
Informacje, które do mnie docierają, są raczej z kategorii złych. To, co ja pamiętam, to taki wszechobecny strach.
Mhm.
O to, co będzie, jak będzie, jak sobie poradzimy, co będzie z tym dzieckiem. No, codzienność była trudna, bo składała się z takiego, tak jak wspomniałam, że po pierwsze znalazłam się w sytuacji, która była dla mnie zupełnie niezrozumiała.
Mhm.
Dowiedziałam się miesiąc przed porodem, że Natalka będzie miała jakiekolwiek problemy w ogóle.
Mhm.
I to były problemy z kategorii takich, że no jeśli przeżyje, to dobrze nie będzie. Więc taki właśnie po prostu strach, który nie pomaga zupełnie w tej sytuacji. A z drugiej strony też taka duża samotność, tak?
Mhm.
Bo yy, no lekarze nie do końca, może trochę nie mają czasu, trochę brakuje mi już w pewnym momencie może chęci, yy, tak jakby no widzą tych do tłumaczenia, tak?
Do tłumaczenia. Mhm.
A ci rodzice, no ja mówiąc kolokwialnie czułam się tam jak dziecko we mgle. Jesteś w szpitalu, yy, prowadzisz koczowniczy tryb życia, bo tam warunków nie ma.
Mhm.
No nie masz dostępu do takich podstawowych rzeczy jak łazienka.
Mhm.
Nie ma też takiej sytuacji, że ktoś przychodzi i z tobą tak na spokojnie porozmawia. To są wszystko informacje przekazywane gdzieś tam w przelocie, raczej z kategorii, mówię, złych.
Mhm.
Na przykład dostajesz informację, że proszę przygotować się na najgorsze. No ale co to znaczy? No dobrze nie będzie. No to czyli jak będzie?
Tak.
Że najgorsza jest niewiedza. To dopiero później, jak opadają trochę takie emocje właśnie związane z tą moją sytuacją, taką moją, która mnie bezpośrednio dotyczy, to dopiero później jest czas na takie rozmowy z innymi rodzicami, że się okazuje, że no kurczę, no jest w sumie źle, ale może jednak tak najgorzej to nie będzie.
Mhm. Mhm. Hm.
Dowiadujesz się, że gdzieś tam obok jest jakiś pokój i ty sobie możesz zrobić kawę albo herbatę.
Mhm. No właśnie.
Takie normalne, przyziemne rzeczy, które no tak jakby w domu masz na wyciągnięcie ręki, a tutaj tego nie ma.
Mhm. Tak.
Jesteś cały czas na takim trybie przetrwania, tak bym to nazwała.
Mhm. Co ci wtedy pomagało w tym czasie? Czy były...
No na pewno obecność bliskich, to, że mogłam na nich liczyć.
Mhm. Mhm.
Nie mam jedzenia i nie mam możliwości wyjścia sobie kupić tego jedzenia.
Tak. I co wtedy robiłaś?
Byłam głodna. Tylko no ile możesz być na takich, na takim trybie przetrwania?
W jaki sposób, Marzenko, dawałaś sobie radę ze swoimi emocjami? Co...
Dużo płacząc.
Mhm.
Przy dziecku, czy to było poza dzieckiem?
Nie. Nie. Nie, nie przy dziecku i nie w towarzystwie ludzi innych. Wystarczyłoby, żebym usłyszała diagnozę taką, proszę panią, pani córka ma duże problemy, ale są jakieś możliwości.
Mhm.
Nie wiemy, jak będzie, ale zrobimy wszystko, żeby było jak najlepiej.
Mhm.
To jest trudne. Takie kopanie się z systemem jeszcze, nie?
Bardzo. Mhm. Mhm.
Oprócz tego, że musisz się zmierzyć z tą sytuacją, ze swoimi emocjami, to jeszcze musisz tak jakby zachęcić tych, którzy stoją naprzeciwko ciebie, żeby chociaż spróbowali.
Do te, tak.
Ja dzisiaj tak to postrzegam.
Tak.
Dla mnie akurat wtedy no, mi się kończył świat. Mi się kończył po prostu świat.
Mhm.
To, co dzisiaj wiem od znajomych, różne ich historie takie, że no właśnie, często gęsto głodują i że się nikt nie zapyta.
Mhm. Czyli głód y, i niemożność pójścia po jedzenie, bo nie ma jak wyjść od dziecka.
Bo nie ma jak wyjść, tak. To nie jest kwestia jakaś tam, po prostu nie ma jak wyjść.
Mhm. Mhm.
To są takie sytuacje właśnie, że no, tak jakby to wyżywienie nie jest zapewnione, o tym się nie myśli i często gęsto ludzie, których to nie dotyczy, po prostu nie mają świadomości, że trzeba tak niewiele. Nie zapomnę sytuacji, gdzie mieszkaliśmy w swoim miejscu zamieszkania krótko, bo może rok, i wracałam ze szpitala, a sąsiedzi zaprosili mnie na rosół. To dla mnie to był w ogóle, pamiętam do dziś, smak, smak, tak?
Mhm. Mhm. Ten smak tego rosołu.
I przede wszystkim to, że po prostu ktoś o mnie pomyślał i w, tak, i zauważył.
I zauważył.
I to było takie, wiecie, no chodź, złap ten oddech na pięć do dziesięciu minut.
Mhm. Mhm.
Że to wcale nie trzeba, nie wiem, gwiazdki z nieba, nie wiadomo jakich sytuacji, tylko zapytać tą osobę, czego jej potrzeba i wbrew pozorom te potrzeby są takie przyziemne.
Hmm. Że takie proste.
Kręcą się wokół właśnie wykąpania, wypicia ciepłej kawy czy herbaty, zjedzenia jakiegoś posiłku.
Mhm. Mhm.
No takie, o których tak normalnie, będąc w domu, nawet się nie pomyśli, że, że można tego nie mieć, tak.
Że one mogą by, że można tego nie mieć.
Mhm. Żeby też nie oczekiwać, że ktoś się domyśli, bo to nie jest kwestia złej woli, tylko kwestia tego, że ludzie często nie wiedzą, jak zapytać, jak zareagować, czy w ogóle pytać, że może na razie dać święty spokój, yy, że nie wynika to ze złej woli, po prostu zapytać, dać sobie też pozwolenie na to, że, że można o coś poprosić.
Mhm. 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 Często ludzie boją się tak pytać. Mhm. Mhm.
To swoje otoczenie takie najbliższe, albo nie wiem, kogoś, kto przychodzi do rodzica obok, tak, w sali, że poprosić o coś tam, że to nie jest kwestia tego, że ja sobie nie radzę, tylko skorzystania z tego, że może być mi trochę lepiej, trochę łatwiej.
Tak. Mhm. Mhm.
To nie wynika ze złej woli y, tych ludzi, którzy nam tej pomocy nie oferują, tylko z tego, że oni nie wiedzą, jak to zrobić po prostu.
Mhm. Mhm.
Każdy pobyt to, to był naszpikowany trudnymi emocjami, trudnymi doświadczeniami. Najtrudniejszy dla mnie był pobyt w jednym szpitalu, gdzie był totalny brak poczucia bezpieczeństwa, brak informacji, brak współpracy Właśnie z lekarzami, z, z, głównie z lekarzami, tak?
Mhm.
Jeden lekarz coś decydował, nagle przychodził ktoś inny i, i chciał zabierać córkę na jakieś tam badania, czy robienie jakichś już radykalnych kroków, a wcześniej było coś innego ustalone, więc bałam się wyjść do przysłowiowej toalety, żeby w tym czasie ktoś Basi nie zabrał i czegoś nie zrobił, co było wcześniej uzgodnione z kimś innym.
Mhm. Mhm.
Po tych najtrudniejszych doświadczeniach po prostu nabrałam pewności, że to ja najwięcej wiem o dziecku, że nie chcę być zbywana przez lekarzy i chcę być brana pod uwagę w procesie leczenia.
Mhm.
Zwracałam też uwagę bardzo na podmiotowość mojej córki, żeby ona nie była przedmiotem czy, czy kimś po prostu, o kim się mówi gdzieś dookoła, a nie do niej.
Mhm. Mhm.
I, i takie poczucie właśnie, że, że ja chcę być tutaj y, y, partnerem w leczeniu, tak? Że jednak ja mam najwięcej tych informacji.
Mhm.
I też chyba to, że przestałam się bać lekarzy. <laughs> Przestałam się bać właśnie tego, że ktoś mi coś odburknie, że on teraz nie ma czasu.
Mhm.
Wiedziałam, że nikt o to dziecko nie zawalczy, tak jak ja.
Mhm.
Ja od dwudziestu dwóch lat, czyli od wypadku Basi, pełnię jedną, znaczy wiele ról, ale jedną z ról to jest bycie klaunem wiecznym.
Mhm.
Czyli środek może się rozsypywać, środek może po prostu być bezsilny, ale tego nie ma przy Basi, tak?
Mhm.
Przy Basi jest uśmiech, jest wymyślanie niestworzonych historii. Nie wyobrażam sobie wyrzucenia swoich emocji przy, przy Basi, tak?
Co mogłabyś poradzić innym rodzicom, którzy są przed taką sytuacją, wiedzą, że y, ten pobyt będzie, albo znaleźli się w sytuacji y, jakiejś ad hoc i y, w ogóle się tego nie spodziewali? Czy są takie rzeczy, które mogłabyś im poradzić, żeby ten pobyt był dla nich łatwiejszy?
Przede wszystkim nie bać się pytać, nie dać się zbywać.
Mhm.
Lekarze też często po prostu są zajęci, mają dużo pacjentów. Nie bać się powiedzieć po prostu swoich też spostrzeżeń, tak?
Mhm.
Bo, bo czasami ktoś tego z zewnątrz nie zauważy. Być całym po prostu murem za dzieckiem, być jego obrońcą.
Mhm.
Przede wszystkim też danie sobie prawa do czucia tego, co, się, co czujemy.
Mhm.
Że możemy być złe, sfrustrowane, bezsilne, że możemy być, czuć, że to jest okej, tak?
I że to jest okej. Mhm. Mhm.
I właśnie tego w szpitalu nie ma tej przestrzeni, bo tam musimy być zmobilizowane, silne dla tego dziecka, zaakceptować te swoje emocje i po prostu one są okej. I to jest jak najbardziej normalna reakcja na nienormalne sytuacje życiowe. Mogą właśnie przyjść, zostać z dzieckiem, wyręczyć tak nawet na krótki okres czasu, mogą przynieść posiłek rodzicowi, bo różnie jest w szpitalach, czasami tam posiłków chyba w większości nie ma, tak?
Mhm. Mhm.
Więc przyniesienie też czystych ubrań, czy jakichś środków higieny, ale przede wszystkim właśnie to, żeby ten rodzic mógł na chwilę wyjść z tego, z tej sali szpitalnej, żeby mógł iść z kimś innym, przewietrzyć się, iść właśnie wykąpać się. Też ważne jest zauważenie tej mamy, Nie dawanie rad, ale po prostu, żeby ktoś pobył, tak?
Mhm.
Czasami, czasami przytulenie, podtrzymanie za rękę i zapytanie się tej mamy, jak ty się w tym wszystkim czujesz.
Mhm.
Bo często się koncentrujemy tylko na, na dziecku, na tym, i, a matkę się uważa za tego robota, no, który musi, bo to jest matka, tak?
To takie proste.
Dla mnie bycie w szpitalu to jest ciągłe oczekiwanie.
Mhm.
Więc jesteś wepchnięta w jakiejś przestrzeni, w której nic albo bardzo niewiele zależy od ciebie. Twój stan dziecka, no bo zakładamy, że jesteś z tym dzieckiem w szpitalu dlatego, że dzieje się coś złego.
Mhm.
Troszkę inaczej może wyglądają jakieś wizyty planowane, które też są dla rodziców stresujące.
Mhm.
Ale jesteś w tym szpitalu, bo coś złego dzieje się z twoim ukochanym dzieckiem, więc jest ogromny stres, jest jakaś panika, jest w głowie, kotłują się różne scenariusze, nie zawsze fajne.
Mhm.
Nawet jakbyśmy się bardzo starali pilnować sobie tej głowy i, i tych myśli, to tam się często odpalają gdzieś takie czarne scenariusze.
Tak.
Ja mam taką jedną stałą receptę i nazywa się życzliwość.
Mhm.
Zawsze, ale to zawsze ujmujące dla mnie i, i takie ratujące życie, albo mój stan psychiczny przede wszystkim w szpitalu, to jest ludzka życzliwość. To są gesty, które tak naprawdę nie zawsze cokolwiek mogą, muszą kosztować. Nawet też nie za bardzo czas, ale które są czyjaś dobra chęć, ty czujesz taką dobroć i to, że ktoś ciebie dostrzega i ktoś próbuje przejść z tobą kawałek tej drogi.
Mhm. Czyjaś dobra chęć. Mhm. Tej drogi.
Myślę, że niezwykle cenne dla takiego rodzica, który jest z tym swoim kochanym dzieckiem w szpitalu, jest to, żeby ktoś chciał się zatrzymać, chciał zatrzymać na moment swój świat i być z nami w tym, tej takiej sytuacji, kiedy nasz świat się rozwala na kawałki.
Mhm.
I fajnie by było, gdyby ci rodzice mogli poczuć, że są dla kogoś ważni, że ich sytuacja, w której się znaleźli, jest dla kogoś ważna i że tak, że ten ktoś na, na, na po prostu na chwilę, na tą rozmowę, czy na, na te odwiedziny, nie wiem, pół godziny czy godzinę, zatrzyma swoje życie, będzie partnerem, który będzie słuchał, bo czasami my potrzebujemy z siebie wyrzucić nasz ból, nasz stres, nasze zdenerwowanie.
W danym momencie. Mhm. Mhm. Tak.
Nie potrzebujemy rad, nie potrzebujemy ocen, nie potrzebujemy cudzych problemów, potrzebujemy tego, żeby ktoś nas wysłuchał.
Mhm.
Ważną rzeczą, ale taką, z którą wiele, wielu rodziców ma problem, to jest poprosić o pomoc.
Mhm.
Więc myślę, że pierwsze co, nie bójcie się poprosić o pomoc. Zaangażujcie swoich bliskich, Też często jest tak, że nam się wydaje, że nikt nie zrobi tego wszystkiego tak dobrze jak my, więc pewne rzeczy odkładamy, wolimy zrobić sami, ale pozwólmy, żeby, nie wiem, ktoś właśnie ugotował obiad, ktoś przyszedł i zajął się chwilę naszym dzieckiem, bo dla naszego dziecka to też będzie atrakcja, jak wpadną, nie wiem, ciocie, wujkowie, dziadkowie i spędzą z tym dzieckiem odrobinę czasu, jeżeli stan zdrowia i warunki w szpitalu na to pozwalają.
Tak dobrze. Mhm. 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 Pozwalają, tak, jasne.
Oczywiście mówimy o takich sytuacjach, kiedy jest to możliwe. Myślę, że dobrze jest też, żeby dany rodzic zorientował się, jakie warunki panują na danym oddziale. W większości chyba przypadków różne szpitale mają swoje grupy facebookowe.
Mhm.
Warto jest sobie wejść na taką grupę facebookową. Nas na przykład od kilku lat prowadzi Centrum Zdrowia Dziecka i na Facebooku można znaleźć Rodzice Dzieci C Z D, chyba tam już nie pamiętam, jak się nazywa, nazywa ta grupa, ale tam można zapytać się, że nie wiem, mamy wyznaczoną hospitalizację z dzieckiem na takim oddziale, czy możecie powiedzieć, napisać mi, jakie są warunki, co powinniśmy wziąć, żeby ten pobyt był jak najmniej stresujący, jaka właśnie jest atmosfera na tym oddziale.
Przeczytać. Mhm. Mhm. Jakie tam są warunki? Mhm. Mhm.
Cały porządek dnia, całe życie właściwie, zarówno na tym oddziale, jak i życie rodziny, zostaje jakby podporządkowane temu.
Mhm.
Mogłam być z synem. No i jest to taki rytm po prostu szpitalny, czyli rodzic towarzyszy dziecku w każdej sytuacji, czy przy badaniach, czy przy zabiegu i to jest bardzo dobre. To, co jest ważne, to jakby to, że rodzic może być cały czas z tym dzieckiem.
Mhm.
To jest właściwie taki warunek konieczny i nie wyobrażam sobie jakby innej sytuacji.
Żeby było inaczej.
I tu nie chodzi tylko o podejmowanie decyzji, tak, związanych z dzieckiem, z leczeniem, podawaniem leków i tak dalej, ale również z taką obecnością, która jest bardzo ważna dla, dla dziecka.
Mhm.
Dzieci bardzo intuicyjnie i bardzo trafnie potrafią odczytywać nasze emocje.
Mhm.
I podobnie jest z pobytem w szpitalu, czyli im większy poziom stresu rodzica, tym większy poziom stresu dziecka. I te emocje po prostu po nas widać, czuć to, co myślimy i, i wcale nie trzeba mówić, bo czasem rodzic mówi, nie, nie, synku, nie martw się, ale gdzieś rodzic strapiony, zdenerwowany, nie wiedzący, co się dzieje z nim czy z dzieckiem, po prostu przekazuje te negatywne emocje również, tak, czy te trudne emocje dziecku.
Mhm. Mhm. To wszystko dalej.
Kiedy rodzic jest szczęśliwy i zadowolony, to dziecko ma duże szanse też, żeby być szczęśliwe i zadowolone.
Mhm.
Spałam na podłodze, tak?
Mhm.
I pamiętam, że to chyba był dwu-, trzydniowy, no trzydniowy powiedzmy pobyt w szpitalu i pamiętam, że ja po prostu byłam wycieńczona, bo jeżeli jesteśmy pozbawieni jakby możliwości odpoczynku całkowicie, czyli nawet nocą leżę na podłodze, no wiadomo, że to nie jest jakby komfortowe, Y, to, to było, to było naprawdę bardzo, bardzo trudne.
Mhm. Tak.
I nawet y, wizyta kogoś, y, no mąż akurat nie mógł mnie zmienić, ale przyjechała do nas rodzina y, i oni po prostu godzinę spędzili z moim synem.
Mhm.
Kiedy ja mogłam, on się nie ruszał, leżał cały czas, a ja mogłam wyjść, to była, to była po prostu ogromna pomoc, czyli jakby, ale też musiałam na to sobie pozwolić, powiedzieć, okej, to teraz wy tutaj siedźcie, tylko uważajcie na to, na to i na to, a ja idę.
Mhm. Mhm.
W przypadku rodziców nie, mm, ciężko nam jest popatrzeć obiektywnie, bo te emocje, szczególnie jak jest niepełnosprawność, tak, kiedy jest zagrożenie życia, nie wiem, to jest takie mm, trudne, tak?
Mhm. Mhm.
Zresztą myślę, że każda matka, niezależnie od tego, czy dziecko jest sprawne, czy nie, to, to, to w momencie, kiedy on choruje, kiedy ma gorączkę, kiedy ma, nie wiem, jest w szpitalu, potrzebuje jakiejś terapii, no to po prostu przeżywa trudne bardzo chwile.
Tak, jest w szpitalu. Tak.
I yy, trochę jest tak, że takie mm, popatrzenie na to z zewnątrz, trochę może właśnie się zatrzymanie, yy, poproszenie też o pomoc. Często mamy problem, yy, szczególnie chyba mamy, ale może nie, po prostu rodzice z poproszeniem o tę pomoc, delegowanie na chwilę chociaż opieki czy bycia przy tym dziecku. I, i myślę, że ten stres związany ze szpitalem, z diagnozami, badaniami i tak dalej, trochę nas odcina od tego,
Mhm.
od tego popatrzenia troszeczkę tak z boku.
Spojrzenia z boku. Mhm. Mam wrażenie, że teraz na koniec możemy, albo może ty po prostu powiesz coś takiego do rodziców, którzy będą mieli przed sobą takie trudne sytuacje, coś, co może dać im nadzieję i takie światełko w tunelu i coś, co może im pomóc.
Pierwsze takie coś, co bym powiedziała, to żeby pamiętać o tym, że trudne chwile mijają. I ja, jak już tak jest mi bardzo, bardzo źle, to myślę sobie, że to też jest pewien etap, to też jest pewien czas, czyli kiedyś jakby ta sytuacja tego stresu i tak dalej, to, to minie, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli tak jakby pozwolenie sobie na bycie teraz jestem w tym. Druga rzecz to na pewno y, poproszenie kogoś o pomoc, nie banie się y, tego, że opuściwszy dziecko, y, znam mamy, które nigdy nie zostawiły swojego dziecka niepełnosprawnego samego. Nigdy. A dziecko ma kilkanaście czy nawet więcej lat.
Mhm.
Nigdy. Czyli zawsze były przy nim. Czyli to tak naprawdę oznacza, że one nigdy nie odpoczywały, czy nie odpoczywają.
Tak.
Więc ja myślę, że w takich y, trudnych sytuacjach, szczególnie jak ta hos- czasem hospitalizacja y, Czy proces leczenia trwa bardzo długo, tak? Czasem to jest tylko etap i leczenie jest w iluś tam turach, tak?
Mhm.
Czyli jakby to uzbrojenie się w tę siłę jest tym bardziej ważne.
Mhm.
Czyli taka ostatnia rzecz to, żebyśmy po prostu dbali o siebie. Psychicznie, fizycznie również. I to, co komu pomaga. Ktoś lubi, nie wiem, czytać książki, to niech czyta te książki. Ktoś lubi na siłowni poćwiczyć, czy pobiegać, czy pojeździć na rowerze, czy cokolwiek.
Mhm.
To, co jest dla danej osoby, żeby to robić, bo to zawsze jest z korzyścią dla dziecka, czy zdrowego, czy chorego, chorego tym bardziej.